No witajcie, trzecia aktualizacja w temacie budowy klocków Peugeotika Le Mans hybrydki. Miałem taki mały kryzys, ponieważ w kuwetkach sobie ustawiam klocki, żeby ich nie pogubić. I wstając przez przypadek strzeliłem ręką i poleciały po całym pokoju, więc teraz ciężko mi określić, jeżeli jakiegoś klocka nie będzie w zestawie, to pytanie, czy ja go już nie zgubiłem, czy po prostu go nie było. Na razie kończymy drugi karton, drugi właściwie zestaw klocków, jest ich cztery i wygląda to już w ten sposób. Tutaj zbudowaliśmy częściowo z pierwszego worka i z drugiego worka. Jeżeli dobrze kojarzę, to to jest chyba tył, wydech, silnik z pracującymi tłokami. Fajnie to wygląda nawet. No i tutaj już dorobiliśmy kolejny element. To jest chyba przód z zawieszeniem sprężynowym. No, sporo elementów tutaj poszło. Powiem Wam, że na razie bardzo mi się podoba. Nie ma specjalnie jakiegoś dużego problemu ze spasowaniem klocków. Wszystko jest dobrej jakości. A pytaliście mnie wiele razy o link, gdzie kupiłem tego Le Mans i z tego, co zauważyłem, akurat teraz jakaś promocja na Aliexpress, więc sto trzydzieści chyba pięć złotych kosztuje. To jak chcecie, to w opisie machnę tego linka. No i co? Zostały mi jeszcze dwa woreczki, więc obiecane aktualizacje będą. Natomiast nagrywam tutaj też na YouTube'a, więc będziecie mogli później zobaczyć troszeczkę bardziej dokładny filmik.